Kolejnego uczestnika na transmisji.
Cześć.
Może się pan przedstawić?
Moje imię jest Paweł.
Skąd pan przyjechał do nas?
Przyjechałem aż z Czech.
Z Czech. Okay.
No ja sobie obracam, włączy.
Czekamy, aż pizza wystygnie chwilę.
No, już mi się tak z minutkę biegła poza piecem, jest jeszcze tak z 3 minutki mamy.
No.
2-3 minutki. Dobrze, ja już mam zaczętą transmisję u siebie. Nigdy nie wiem, gdzie mam mikrofon.
Tu gdzieś.
No właśnie, dlatego nie mogę tam trzymać.
Polecam założyć rękawiczki, żeby potem oczu nie dotknąć.
Tak. Bo ciężko jest później domyć ręce po prostu, więc raczej
A mnie to jasne. Ja już mam chilli swoje zkušenosti.
To, okej.
Coś, jeszcze raz jakby pan mógł podyktować. Dobra, i na którą godzinę?
zapraszamy.
Tak, byłoby super. Dobrze, zapisałam pana. No i zapraszamy serdecznie. Tak, tak, nie ma problemu. Tak, dziękuję bardzo. Tak, dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia.
Musimy się zrzucić na statyw.
No.
Jakby taki jeden strony.
Sobie roztargam. Ojej.
Dobrze.
Okej. Najlepiej dwa.
No. Albo taki jeden, wiesz, z takimi rozgałęzieniami, jeżeli są w ogóle takie. Wiesz, można w rękach trzymać telefon.
Dobrze boli?
Jeszcze możemy poczekać tak z minutkę i zaczynamy.
Jeszcze mikrofon też.
No to już jest gorzej, bo to raczej nie wiem, czy tak do telefonu podepnie łatwo.
Da radę.
Do czego? Do wejścia słuchawkowego?
Do USB.
Aha, że USB, no w sumie. Gdzie to będziesz trzymał? To musi być jakiś kierunkowy chyba, nie wiem.
Tak, ten pan jest pełnoletni. Na pewno więcej niż 18 lat ma.
Ja tam myślę, że 13.
Dawaj, Paweł, te rekord pobij.
Dobrze, myślę, że możemy zaczynać.
Dobra.
Mamy godzinę 13:32.
Odpalamy.
Także życzę powodzenia i smacznego.
Dzień dobry, czy mogę pomóc?
O. Metoda na burrito.
Tak. 25 zł.
Jak
Tak? Dobrze, momencik. Dobrze, to już momencik. Najpierw numer, adres, numer telefonu i wtedy karta.
Aż zgłodniałem, jak patrzę.
Spróbuj.
Ale ja nie, ja podziękuję.
4, tak. Numer telefonu. Mhm.
Do wygrania jest 1500 zł.
Dobrze, i kod bezpieczeństwa. Będzie za 10 minut. Tak. No, około chyba 40 minut. No to robimy numer jeszcze raz poproszę. 7, 1, 7, 1, 8.
W jakim mieście? W Krakowie. Na ulicy Dąbskiej 18D.
Niedaleko Tauron Areny.
Będziemy dzwonić jak coś. Mhm. Tak, tak. Dobrze, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Ja w sprawie samochodu.
Zamówić na wynos?
No.
Ania, zapytaj na kuchni, bo powinien wziąć głowy. Cieniemy.
Nie, na wynos niestety nie robimy tej ostrej. Jest ona dostępna tylko i wyłącznie na wyzwanie.
Pan podawał numer telefonu, tak?
Tak, no widzę, że tu jest to
Niestety zasady są takie, że trzeba mieć live.
W porządku. Pan płacił?
Nie.
W sumie nie głupie to jest.
Dalej pan drugi będzie gotowy.
A to już byśmy musieli naprawdę sprzęt mieć.
No.
Nie, jeszcze nie.
Zapraszam, panie Mateuszu. Jeżeli mieszka pan niedaleko, no to nic nie stoi na przeszkodzie.
Tak, jeśli pan nie zje na live, to potem pan może zabrać resztę do domu.
Proszę bardzo.
No, dzięki, do widzenia.
Smacznego. Do widzenia.
Nie można zblendować. Niestety. Jak po pierwszym kawałku?
No. Ostre.
<laughs> No tak trochę chyba, nie?
Ale pan się nie poddaje, także.
Jak
Pizza kosztuje, jeżeli nie zje się tej pizzy, to kosztuje 45 zł. Jeżeli uda się ją zjeść, to wtedy jest za darmo i wygrywa się 1500 zł.
od nas z firmy nikt nie zjadł całej, ale musieliśmy próbować z tego względu, że sami to stworzyliśmy, więc trzeba było się podjąć też.
Dwóm osobom już się udało zjeść tą pizzę, także dwukrotnie padła wygrana.
Została pani dwa.
Nie, w Bydgoszczy nie ma, tylko w Krakowie.
Nasz lokal jest tylko i wyłącznie w Krakowie.
Alicja, cię wysadzę. Czekaj.
Nie robiliśmy live'a spróbowania, bo to było naprawdę dawno temu. Przepraszam za palucha. Niestety sobota była w pracy, więc
Jak pogoda u nas? No słoneczko świeci, ciepło jest.
Kamerzysta nie kibicuje, ale jeśli miałbym wybierać, to raczej jestem za Wisłą.
Musi być niestety transmisja przy wyzwaniu, takie mamy zasady. Około 5 milionów mocy. Otwarta pizzeria od godziny 13 do godziny 22. Zapraszamy codziennie.
W Krakowie oczywiście.
Dokładnie. Dziennie około 2-3, to zależy też.
Czasami mieliśmy po 4, 5, czasami 3 naraz, więc bywa różnie.
Niestety nie możemy nagrać, jak robimy tą pizzę i wszystkie składniki, z tego względu, że sos jest naszą tajemnicą i jest to potwierdzone przez Biuro Rekordów. Jest to nasz autorski sos, także nie możemy zdradzić jego składu.
Ojej.
Nie, jeszcze ani razu nie było pogotowia u nas, także jest to bezpiecznie dla zdrowia.
To zależy też od każdego, bo to różnie organizm reaguje.
Kamerzysta jeden i drugi próbował już pizzy. Nie, poza live'em on, oczywiście.
Musieliśmy spróbować to, co dajemy.
Czas jest liczony od pierwszego gryza. Można poczekać około 5 minut po wyciągnięciu z pieca, gdyż pizza jest wtedy bardzo gorąca. I to parę minut akurat troszkę ją ochłodzi.
Tylko Kraków.
Pozdrawiamy panią Paulinę.
Dobra, drugie.
Niestety z tego, co się orientujemy, pani kelnerka niestety nie jest wolna. Także troszeczkę za późno.
Pizzeria Al Forno Kraków. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Tak. Też, obiady też.
Panie Jurku, myśleliśmy o sprzedaży naszego sosu, tylko niestety nie jest to takie łatwe, jak się wydaje.
No tak, tak.
Ale myślimy nad tym bardzo mocno.
Tak, tak.
Bo wiele osób właśnie nas o to pyta.
Pan zamówił przez portal Pyszne? Aha, chce pan zamówić. Aha, i chce pan zamówić, tak? Aha. Dobrze, poproszę adres.
Pizzeria znajduje się w Krakowie na ulicy Dąbskiej 18D. Pizza kosztuje 45 zł, jeśli nie uda się jej zjeść.
A jeżeli się uda, no to wygrywa się 1500 zł i wtedy jest za darmo. I jeszcze nie mieliśmy karetki u nas w lokalu.
Tak, wszystkie próby są nagrywane na live. Taka jest zasada przystąpienia do naszego wyzwania.
Tak, tak. Na Kolesław może być?
Niestety nie można polewać żadnymi sosami ani oliwą.
Dobrze. Dobrze, i jeszcze tak można, już momencik. Tak.
Wypłaciliśmy na razie 3000.
3000, dwie osoby wygrały póki co.
Ach, tak, to pan, tak? Nie wysłał pan napoju. Tak, tak, pamiętam. Tak? Dobrze. Dobrze.
Do zakładu pogrzebowego też nie dzwonimy.
Co panu dać? Tą brzoskwiniową?
Nie było takiej potrzeby na razie.
Colę? Co wtedy? Dobrze. No, to nieporozumienie po prostu. Mhm. Mhm.
Niestety tej pizzy nie można zjeść bez podjęcia wyzwania.
Dobrze, jeszcze bym poprosiła kartę. I jeszcze bym poprosiła
Trzeba po prostu przyjść do nas, podjąć się wyzwania, spróbować.
Tak?
Jeśli się nie uda, można ją zabrać na wynos.
Po podpisaniu oświadczenia po prostu, że bierze się na własne ryzyko.
A proszę mi powiedzieć, pan wtedy pan coś nie zapłacił za tą kolę? Mhm. Dobrze, dobrze, to ja wbijam to na kartę, dobrze. Super. Dobrze, to może być 27 zł i 30 groszy i tak dołożyło 90 zł. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do widzenia.
Trzeba zjeść całą pizzę, łącznie z bokami.
Pizza jest na cienkim cieście, więc ranty są jeszcze spokojnie do zjedzenia. Gorzej by było, jakby była na grubszym.
Chciałem spierdzić świadomie, ale <laughs> nie wiem czy.
Dawaj pan 215 minut.
Wczorajszemu uczestnikowi nic się nie stało, chce do nas wrócić we środę, także zapraszamy na transmisję.
Zamiast Diavolo polecałbym raczej pizzę Fuoco. Na pewno jest ona ostrzejsza do trenowania.
Tak, ten drugi zamiast dziecięcy to jeden normalny.
Nie, ta pizza jest bezpieczna dla zdrowia. Zresztą taki był warunek, żeby zrobić coś ostrego, ekstremalnie ostrego, ale żeby nie zaszkodziło na zdrowiu uczestników, bo to nie o to chodzi właśnie. To jest tylko sos zrobiony z papryczek. Bez żadnego ekstraktu ani kapsaicyny. Tak, co po niektórzy nas tutaj oczerniają o to.
Jeżeli ktoś jest bardzo głodny, no to deskę też można zjeść. I pan się nie poddaje. Chyba rzeczywiście potrzebujemy moderatorów.
No sami sobie damy radę z tą hołotą, jak ktoś napisał wyżej.
Nie jest aż tak źle. Tylko musimy pomyśleć nad jakimś osobnym obrusem na wyzwania.
Chyba tak. Nasza pizzeria jest w Krakowie. W Bydgoszczy też jest Al Forno, ale to Al Forno nie należy do naszej sieci.
No można nazwać siecią. Przecież nie mamy sieci pizzerii jeszcze, ale... Do widzenia.
Ile czasu zostało? Pytają.
18 minut minęło, z tego co się orientuję.
No jakby były kłopoty, to celular.
Tak, już sprawdzę, już są.
Na pizzy znajduje się tylko ostry sos. Nie jest niczym posypywana. Co do szafy, zapraszaliśmy już tego pana. Powiedział, że jak kiedyś będzie w Krakowie przejazdem, to wpadnie, także będzie na pewno, ale nie wiadomo kiedy.
Bardzo pozdrawiamy pana Gienka. Sam jestem ciekawy, jak pan się czuł wtedy na drugi dzień.
Jeszcze kiedyś.
Widzowie bardzo dopingują pana.
Czy duża kolejka? No jak na razie parę osób jest zapisanych, także różnie to bywa. Czy będzie usługa donatowa? Niestety chyba nie, bo nie o to chodzi, żebyśmy na tym zarabiali, tylko raczej to chodzi o dobrą zabawę.
Jest też jakaś opcja darmowych donate'ów, z tego co się orientuję. Ale to już musielibyśmy się tak poważnie przygotować, już musielibyśmy mieć sprzęt pod to, jakiś komputer. Bo to w sumie nie jest takie głupie, żeby widzowie też mogli wysyłać, żeby dopingować. Bo co przeczytamy, to przeczytamy, ale mogą nam umknąć niektóre rzeczy.
Bawi składaj to na pół.
To bardzo się cieszę, że pan na drugi był dzień uśmiechnięty.
Panie Jurku, mamy zamiar nagrać Q&A w najbliższym czasie oraz troszeczkę zaktualizować jakieś zasady, regulamin, ewentualnie napisać po prostu jakieś krótkie faku właśnie, w którym będzie wiele pytań, które często dostajemy, będą po prostu na nie odpowiedzi, będziemy przekierowywać właśnie na stronę.
Co mi jeszcze no?
Tak, dokładnie, Lucy.
Dobra. Proszę, możemy też
Już chwileczkę, bo niestety mamy tutaj bardzo ograniczone pole manewru, także ewentualnie się przesunę troszeczkę.
I tu sobie zostawimy dla przykładu.
Się udało wygrać.
Najostrzejsza pizza w Polsce. O. To możemy też dania, tak? Moglibyśmy poprosić jedną kartę smakową.
Niestety trzeba mieć 18 lat ukończone, żeby wziąć udział w wyzwaniu.
Proszę sobie wybierać.
Tutaj dla pana kosz na chusteczki, jeśli pan ma ochotę wyrzucić.
Minęło około 24 minuty.
Jak się pan czuje?
Chyba lepiej nie pytać.
Jak piekło.
Nie, nie było.
<laughs>
Tak jak się nie ma, to nie.
Może założymy swój kanał na Twitch TV. Będziemy równolegle wszyscy nadawać na YouTube'a, na Twitcha. Tam może jakiś Mubot by właśnie pomógł w tym. Ewentualnie właśnie bot na YouTube'a.
Dzieci mogą za zgodą rodziców, ale rodzic musi być na miejscu. Nie jest tak, że ktoś sobie przyniesie podpisane
Można przyjść?
Nie, jeszcze chwileczkę, moment.
zezwolenie od rodzica.
Dziękujemy bardzo za uczestnictwo.
Kwestia tą habanero.
Jak pan się czuje? Czy mleko coś pomogło, chociaż ten łyczek?
Aspoń trochę.
Niestety się nie udało, także zapraszamy następnym razem, zapraszamy przy następnym uczestniku. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do widzenia i życzę miłej niedzieli.
Zapraszamy kolejnych śmiałków.